Siema mordy, z tej strony Norek. E, to jest drugi odcinek ze Skyrima. Jest tutaj ze mną Elmera pani. Powiedz coś, umiesz coś mówić?
Have you ever visited Morrowind?
E, ona gada po angielsku, ponieważ grałem sobie mody.
Tranquil place.
Mam dwadzieścia jeden modów, ona jest w dodatku z takiego D L C, które dodaje nową wyspę.
Tried to make ash yam stew once. What a disaster.
E, bardzo polecam. E, tutaj macie, jak to się nazywa ten mod. E, tak się nazywa, tak wpiszcie, to będziecie mieli dodatkowe misje, dodatkowe fajne rzeczy. E, I dzisiaj streszczenie. Tutaj od tego pana mamy na dzisiaj temat do rozmowy. Nie daliście tych tematów zbyt wiele, ponieważ Skyrim, wiadomo, nie jest jakiś już teraz, wiecie, tak, żeby go oglądać, lepiej się w niego gra.
Hmm?
No i pogadamy sobie o właśnie, po pierwsze o boostowaniu w LoLu, mój temat na, na, na ten temat, moje zdanie, a drugie to na streamach właśnie do, donacje i tak dalej.
Naprawdę? Daj je Keszowi. Tak, tak, z tego powstanie dobry dym.
O Boże, co tu się zakręcił, tak jak Jacob, czy jak mu tam było, yy, robił.
To powinno wystarczyć. Teraz weź głęboki wdech.
Dużo, dużo streamerów strasznie takie rzeczy robi. Wiadomo, większych streamerów, bo jakbym ja zaczął robić takie coś, to było, nie miałoby sensu, bo mnie praktycznie by nikt nie oglądał na streamie. Yy, co robimy dzisiaj? Taki szybki skrót. Yy, robimy to. Jedyne lekarstwo, <laughs> wdychaj dym. Yy, mieliśmy składniki do Kesha yy, przygotować, dać mu jakiś, nie wiem, jakąś zupę zrobił kwas, wdycham, wdychamy dym, proszę bardzo.
Oddychaj głęboko.
Okej.
Obserwuję cię, już śmiertelniku.
To strasznie głośno jest.
Idź już. Zabij Orchendora.
Okej. Okay. Po długiej gadaninie, przepraszam za cięcie, ale to było bez sensu, żeby się coś słuchali. Strasznie długo czasami tutaj dialogi trwają, niektórzy gadają jakby chcieli, a nie mogli, jakby nie wiem co robili. E, mamy Orchendora zabić. E, no i dobra, także zacznijmy sobie od boostowania w LoLu. E, zacznijmy od tego, że jestem temu bardzo, bardzo przeciwny. E, nienawidzę, gdy gram sobie na przykład w D jeden, gram sobie, prawda, mam ochotę wejść sobie do Challengera, jeszcze w tamtym, e, jeszcze wiecie, przed wprowadzeniem Master Tiera i je, znajdowałem, spotykałem strasznie dużo ludzi, którzy nie, nie potrafili po prostu grać na tym poziomie, e, grali beznadziejnie, e, nie mogli w ogóle wczuć się w tą grę, e, robili straszne błędy na poziomie takiego Silvera, Golda, e, i to nie jest to, czego się wiecie, ludzie spodziewają, wchodząc do tego D jeden czy wyżej. Spodziewają się ci ludzie lepszych graczy, lepsze, wiecie, wyzwania normalne, zróżnicowane. O, czy to smok był? Taki cień wielki? O, smok. Czyżbyśmy się pobawili z panem? I to jest okropne, gdy gracie sobie, a tutaj, wiecie, przychodzi taki ziomek zbustowany, ziom-, pierwszy, o, pierwszy raz gram sobie, kurde, w... E, w tą grę na tym poziomie. Co, czemu krytu nie mogę użyć? No dobra. Mam widzę, że tutaj lodem, lodem mi robi dwu. E, no i to jest okropne, gdy taki... Dam wam przykład, może pamiętacie, może kiedyś y, ode mnie słyszeliście to już, e, że e, strasznie często spotykałem takiego ziomka, który zawsze chodził na topa, Jarvanem Ignite plus Heal, e, i zawsze, nieważne na co grał, robił Hexdrinkera, grał na Yasuo, robił resisty. E, I robił oczywiście zero dziesięć, zero, coś, coś w tym stylu. I to było po prostu najgorsze, co, mógł, co, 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 co można spotkać w te, na takim poziomie. Um, to już jest bez sensu nawet, żeby ludzie, którzy zostali zboostowani, grali. Lepiej, żeby zostawili tą dywizję, żeby po prostu sobie widniała u nich ładnie na profilu, zamiast psuć innym grę, ponieważ takie coś jest najgorsze. Odechciewa mi się grać, nieraz właśnie odechciewało mi się przez takie, przez takich ludzi grać zboostowanych, którzy nie potrafili na tym poziomie już grać. Ja osobiście nikogo nie boostowałem. Wiele dostałem, dostawałem propozycji oczywiście, nawet od was też, czy, czy pomo- pomogę wam wbić jakiś tam poziom, jakieś tam, jakąś tam dywizję. Niektórzy chcieli dawać mi jakieś skiny, jakieś coś, niektórzy nie chcieli nic dawać, nie proponowali. I nieważne, czy proponowaliście, czy nie, ja się nie zgadzałem, ja po prostu nie potrafię um, zrobić czegoś takiego, tak popsuć gry, jaką jest tą, ta, ten League of Legends, chociaż ona jest i tak już popsuta właśnie przez tych ludzi, którzy kupowali konta, którzy płacili za boostowanie. Um, I co najwyżej tak naprawdę były takie momenty, że grałem z kimś na innym koncie, pomagając mu, grając z nim, ale wiedząc, że ta osoba, z którą gram, zasługuje na tą dywizję właśnie, którą wbijamy razem. E, oczywiście na innych kontach, nie, że ja na jego koncie, tylko e, na innym koncie ja i on, takie duo po prostu szliśmy, nie? Mm. I to nie jest takie straszne jak wbijanie e, kont na przykład od golda do diamentu. Wtedy to już taki gold, y, grając w diamencie, nie wyrobi po prostu. Y, I to jest bezsens, żeby coś takiego y, robić. Więc no nie wiem, no to, <laughs> to powinno być karane strasznie. Jakoś wziąć to, wziąć się w garść Rito i, i to ogarnąć, bo to jest bez sensu, naprawdę. O, tutaj więcej kwasu tego można wziąć? Nie można, ale fajna faza była po tym. No nic. E, ogólnie teraz tak zmieniając temat, ja już tutaj byłem, to już chwilę robiłem, ale przestałem. E, zatrzymałem grę wczoraj i zacząłem grać sobie e, nową postacią, lecz niestety właśnie nadpisałem sobie zapis, a tą misję chciałem właśnie zrobić z wami, nagrywając, bo ładnie to wyglądało później, z tego co pamiętam. Um, no i dobra. To wszystko raczej. Tutaj nie będziemy się pchać, tam ich zabijać, tych dotkniętych, bo oni są, wiecie, chorzy i tak dalej. E, Druga, drugi temat w takim razie e, to te donacje, tak. E, Boże, nie pamiętam, jak to się nazywało do, do, dokładnie. Mm, oho. E, wiecie, streamy, grają sobie ludziki przez ileś tam godzin, czasami dni. E, I widzowie, którzy wchodzą na streama, płacą e, dotacje dla na przykład biednych dzieci, na dom dziecka, coś w tym stylu. E, I to jest świetne, do, dopóki ktoś, kto nie organizuje tego, e, kto to organizuje, nie, nie bierze tych pieniędzy dla siebie, e, to jest wszystko okej, bo no, wiadomo, są, to są ludzie i nie, czasami po prostu e, ludzie to skurwysyny czasami, po prostu powiedzmy sobie szczerze, i potrafią sobie robić tak, żeby było dla nich jak najlepiej. Nie dla ludzi, tylko dla nich, więc są przypadki na sto procent, że e, ludzie właśnie te takie streamy robili i później pieniądze, część z nich brali dla siebie. E, więc dopóki właśnie są e, z tym wszystkim... E, o, to fajnie właśnie wygląda całkiem. Dopóki są wyrozumiali i wiedzą co i jak. Tutaj będzie ciężej ich zabić. Teraz się wysuwa. Aj, za, za późno. O, ten poszedł tam sprawdzić, co się dzieje. I nie umarł. No i dobra. Co będziemy z łuku się skradać. Wy, wyciągamy brzytwę Dagona i napierdzielamy. Oni są słabi. O, nawet, nawet trochę... LOL! O, i właśnie ta laska moja, o, co ją sobie wziąłem, ona strzela w ogóle piorunami i ogniami. To jest strasznie fajne, bo pierwszy raz mam taką, taką towarzyszkę. Ona jest tylko właśnie w, tej, w tym dodatku jakby. Mm. I co dalej? E... Ludzie, to, takie streamy po, pomagają też czasami e, uwierzyć, znów zwrócić e, wiarę w ludzi, e, którzy właśnie wpłacają te pieniądze i robią to z, z dobrego serca, e, szczerze i z dobrej woli, e, z własnej dobrej woli. Um, I wielkie kwoty czasami można zauważyć na takich streamach i to, i to jest właśnie fajne, że ludzie chcą pomagać, jeżeli mają jak, mają możliwość. Oczywiście czasami robią to często też po to, by pokazać się, by być na, na ekranie, tam gdzie wiecie, jest, że ktoś tam, ktoś tam dodał e, ileś tam pieniędzy i ludzie niektórzy robią to właśnie tylko dlatego, żeby tam się pokazać, e, żeby być, wiecie, o, jestem sławny, pozdrawiam mamę, coś w tym stylu. To już jest dla mnie na przykład żałosne, nie lubię takiego zachowania. Albo sobie tam e, link do YouTube'a swojego kanału podrzucanie. E, jeżeli nie potraficie czegoś sami zrobić, no to, to, to jest wtedy ciężko, słabo i tak dalej. Tutaj nie będę się pchał, tam po jedną skrzynię. Yy, więc tak, o, o nie, to jest najgorsza pułapka chyba, jaką można znaleźć tutaj. Czekajcie, czy ja dobrze w ogóle idę? Tak, muszę dobrze iść. <coughs> Tylko nie wejdź w to, no dobrze.
<coughs> Ja jeszcze mam kaszel, jeszcze jest, nie jestem do końca zdrowy. Okej. Oho! Chciałem w ogóle kogoś innego szczelić. We, weszli mi pod, pod lufę. Dotknięty. Oj, finisher boom! Oho, w czółko dostała. Nice. A ta gra jest piękna po prostu. To się nigdy nie nudzi. Ja mam, mam, mam teraz właśnie jeszcze większy fan z tej gry niż kiedykolwiek indziej, nawet jak grałem pierwszy raz w niej, nie? Po prostu mam taką ochotę w to grać. E, I co dalej z tymi streamami? Druga opcja. E, nie wiem, kto to właśnie, nie pamiętam, kto to był. Grał sobie w FIFA właśnie. On chyba właśnie, nie pamiętam, dobra, nie, nie będę zgadywał, żeby, żeby nie było. I on sobie streamował FIFA e, przez dwadzieścia cztery godziny, później znowu chyba kolejne dwadzieścia cztery godziny grał czy coś. E, I uzbierał naprawdę dobrą, ładną kwotę. Ponad pięćdziesiąt tysięcy było, jak ostatni raz e, wchodziłem na jego streama. I on sam w to też nie, nie mógł uwierzyć i to jest właśnie piękne. To, to że ludzie potrafią e, fajnie zaskoczyć ludzi innych, tym bardziej tych, którzy później dostają te pieniądze. E, akurat właśnie ta akcja była na święta i wiecie, przynajmniej dzieci te miały jakieś spełnione chociaż trochę marzenia. E, ile się dało. O Jezu, nie lubię tego. Kikruda, kurde. Nie, czasami on mówi jakieś dziwne, zamiast fusroda to kikruda, kikruda. Nie wiem, dziwne to. Okej, tutaj pasywka weszła z, z brzytwy. Boże, coś ty, co ty robisz, kobieto? A, ale fajna jest. Ona mi się podoba. Okej, nieważne. E, z drugiej strony, teraz e, sobie po, powiedzmy, właśnie na, na tym streamie, co mówiłem, e, z tym, z tą Fifą piętnastką, e, wie, wiecie, przyszli, większy, większy, więksi youtuberzy przyszli, e, tacy jak Gimper, a, e, nie wiem, czy Ator był na przykład, nie wiem, e, wiem, że był Gimper i Samu na pewno, e, później Rock. I to, co mi się nie podobało, podobało najpierw, to to, że e, pomogli sporo, naprawdę spo, spore kwoty wpłacali. A co mi się nie podobało, to, że robili to bardziej dla takiego swojego fanu, że się gonili i no, po prostu moim zdaniem niepotrzebne były takie teksty, jakie oni dawali w, w właśnie w podpisach, gdy się wpłaca, to się później wyświetla wszystko, prawda? A nie podobało mi się właśnie to, jak wiecie, się wyzywali się tam od słów i w ogóle i tak dalej. No to bez sensu jest, to jest stream, e, wiecie, honorowych dawców, że tak powiem, pieniędzy, czy coś w tym stylu. E, a nie, że to nie żadne wyścigi czy coś, tylko po prostu z dobrej woli się wpłacało. Podobało mi się, jak co zrobił Rock. Przyszedł, wpłacił raz porządnie i wyszedł. I to było spoko właśnie, bez żadnych jakichś tam e, tudi tudi, wiecie, szmery, bajery, tylko po prostu e, przyszedł, Zrobił co trzeba było i poszedł. A Rock, Boże, Roy, ech. Gimper taki na przykład właśnie zamiast jakoś normalnie podejść pod tą sprawę, to on swoim stylem, swoim charakterem, e, moim zdaniem przynajmniej, zepsuł troszeczkę e, nastrój. Tak samo i samu, i ich widzowie. Nie, nie, nie lubię tego, nie, nie lubię tych klimatów strasznie i bardzo nie lubię, jak u mnie się pod, pod, pod filmami takie coś pojawia. Ja jestem bardzo spokojnym człowiekiem, takim, wiecie, twardy charakter. Jedno i, i tyle. Nie lubię po prostu takich, wiecie, gimbusiarskich e, mod, mood, że moda w sensie taka, wiecie, kappa i te sprawy. To nie dla mnie, tego nienawidzę po prostu, to mnie tak irytuje. Co ty mnie szczylasz? Przestań. <laughs> E, I to jedyne, co mi się nie podobało tak naprawdę. Reszta było wszystko w porządku. Nawet bardzo tutaj jacyś ziomkowie. O, chyba mnie usłyszeli, shit. A ta już szczela, ona ma wyrąbane na wszystkich. Ty, ty też chronisz, locie. Ale dobrze, dobrze, że ci podoba mi się, że ją wybrałem. No, więc y, takie streamy są strasznie fajne. Tym bardziej, jeżeli robią je właśnie większy, więksi youtuberzy czy tam streamerzy. E, i naprawdę dużo można zdziałać takim streamem. Oczywiście właśnie, jeżeli tylko e, postanowicie sobie całe te pieniądze dać na e, dla tych dzieci czy coś, na jakąś akcję, to dotrzymajcie słowa, <laughs> zamiast e, robić to pod siebie bardziej. Um, aczkolwiek wiecie, dla siebie też mm, mogą, mm, ludzie robią streamy, po prostu jeżeli chcecie wspomóc youtubera albo streamera, no to zapłacicie mu, nie? PayPalem jak, jakąś tam, e, jakieś tam pieniążki wpłacacie. E, no to to wszystko chyba, co mam do powiedzenia na ten temat. E, wiem, że dużo takich tematów nie będzie od was raczej, ponieważ Skyrim mało kto u mnie ogląda, ponieważ to jest to gra, którą lepiej zagrać samemu niż oglądać u kogoś. E, no i czasami dla niektórych to jest nudne, prawda? E, tak samo jak dla mnie. Właśnie. Boostowanie jest... O Boże, nie trafiłem tego. Dobra, odwrócili się przynajmniej, to teraz będzie łatwo. Jak dla mnie boostowanie jest bez sensu, tak dla niektórych jest to efekt, e, Boże, metoda... Uj, jak dostał! E, metoda <laughs> zarabiania, ponieważ ci, co boostują, zazwyczaj właśnie dostają pieniądze za boostowanie. I oni mają to w dupie, oni tylko boostują, nie grają tak naprawdę na swoich kontach, e, przynajmniej na tych wyższych dywizjach, i nie wiedzą, jak to jest, gdy yy, zboostowany ziomek, o Boże, jeszcze krasnoludzkie sfery, nie wiedzą, jak to jest, gdy ziomek u nich na diamencie jeden jest zboostowany i gra jak, no powiedzmy sobie szczerze, gówno.
A, ja w ogóle mam awans. I on tego nie wie. On tylko, jego, jego interesują tylko pieniądze i to, co robi właśnie, czyli boostowanie. Mm. Dobra, weź. Weźmy najpierw to. Jednoręczną troszeczkę zaniedbałem. Trzeba trochę nadrobić. Dobra, to co? To wszystko? Może jeszcze chwilę pograjmy. Eee, może coś na końcu będzie tego, tej misji fajnego. Właśnie, mieliśmy zabić, kurde, tych, tego ziomka. I zapomniałem, że w ogóle co, co miałem tutaj zrobić, nie? Ja po prostu chodzę i zabijam i, i gadam. A to jest fajne, lubię gadać właśnie. I dlatego powstała ta seria. Chciałem, żeby, żebyście zmusili mnie do pogadania, bo YouTube to nie tylko jest dla mnie granie w gry i nagrywanie ich, ale też um, pracujecie sobie tak naprawdę nad językiem swoim i, i dużo, dużo, często, gęsto może wam się charakter zmienić i zazwyczaj właśnie na dobre, tak samo jak właśnie rozmowa, otwieranie się do innych i tak dalej, i tak dalej. To jest też długa historia. E, więc jeżeli chcecie, gadajcie, piszcie mi, co chcecie wiedzieć, o czym, co, cokolwiek to może być. E, ja się postaram jakoś to, wiecie, ładnie ubrać w słowa i opowiedzieć coś ciekawego i ciekawie bardziej. Mm, okej. Także to byłoby na tyle. Raczej nie zdążymy zabić go, bo to byłoby za długo. Wiem, że Skyrima nie da się długo oglądać, więc chodź tutaj. Nie pamiętam nawet jeszcze, jak masz na imię. Może tu będzie bossu? Szybko zabijemy bossa i... Uboższa dzielnica. O Jezu. Więc to jeszcze chyba nie to. Nie dobra, nie będę was nudzał. Także dziękuję za uwagę. Macie jakieś tematy dla mnie, e, na które chcielibyście, żebym pogadał? To piszcie w komentarzach i będę miał okazję, nagram czym rychlej, e, jak najlepiej potrafię. Oho, otworzyli mi nawet bramę. Także do zobaczenia. Pa, pa.